Hej, hej, hej! Witajcie na kanale Tarocistki Iris, witajcie kochani w mojej przestrzeni. Zapraszam Was do wysłuchania karty dnia, czyli energii na dzień 22 maja 2021 roku. Wybieram z kart Tarota. Moi kochani, pamiętajcie, że są to czytania ogólne, czyli nie z wszystkimi zawsze ta karta rezonuje. Na czytania prywatne zapraszam wiadomości poprzez maila, ale sprawdźmy sobie, co chcą powiedzieć karty na dzień 22 maja 2021 roku, co nas wiedzie, co prowadzi, jaka jest energia, jaka jest główna karta tego dnia dla wszystkich. Karty pokażcie. Ok, odkładam, słuchajcie. Zobaczcie. Dziewiątka mieczy, energia ciężka, dzień ciężki. Mogą pojawić się pewne wyrzuty sumienia, jakieś przyciąganie złych rzeczy do siebie. To tak naprawdę emocjonalnie może Was gdzieś blokować. Porównujecie pewną przyszłość, przyciągacie te złe obrazy, przyciągacie złe rzeczy z tej swojej przeszłości na ten dzień, słuchajcie, tak? Być może odczuwacie jakiś niepokój, być może nieumiejętnie wypoczywacie i to tak naprawdę Was też, moi kochani, będzie w tym dniu po prostu blokowało. W pracy karta mówi o tym niekorzystnym dniu w tej pracy, tak? Być może, słuchajcie, niektórzy z Was zmagają się z taką bezsilnością w tej pracy w tym dniu, tak? Taką niemocą, jakimś popadaniem w brak rozwoju i to tak naprawdę Was gdzieś blokuje i energetycznie czujecie się wycieńczeni, słuchajcie. Być może niektórzy, którzy szukają pracy, niestety nie znajdą jej akurat w tym dniu, albo będą po prostu osoby, które w tej pracy będą miały takie nieprzyjazne warunki i generalnie będą odczuwały pewien stres w tej pracy, jakąś nerwową, słuchajcie, sytuację. W uczuciach karta mówi o skomplikowanym położeniu, o jakimś zagubieniu, o pewnych cierpieniach, słuchajcie, jakieś dręczące wyrzuty sumienia ja tutaj widzę w tym dniu. Być może niektórzy po prostu mają tą tęsknotę za prawdziwą miłością. A radą jest, to jest, moi kochani, bardzo, bardzo ważne, byście dzielili się w tym dniu swoimi niepokojami, swoimi emocjami takimi z innymi osobami, z jakąś bliską osobą, która potrafi Wam współczuć i podnieść Was, moi drodzy, na duchu. To jest bardzo, bardzo ważne. Generalnie jest to dzień, gdzie też tak naprawdę będziecie czuli przytłoczenie natłokiem pracy. Być może nawet wzięliście na siebie zbyt dużo pracy i w tym dniu właśnie będziecie czuli natłok i taki stres z tego powodu, tak? Może, moi drodzy, też tak być czasem, że tak naprawdę rozbudzacie swoją wyobraźnię do tego wszystkiego I tym się nakręcacie, a niekoniecznie, moi drodzy, tak jest. Także uwaga, co generalnie gdzieś czujecie, słuchajcie. Uważajcie, byście w tym dniu po prostu nie popadli w jakieś błędne koło emocjonalne, które Was tak naprawdę przyblokuje. Zobaczymy, moi drodzy, co chcą powiedzieć karty wyroczni do głównej karty, bo mamy taki, tak jak powiedziałam, dosyć ciężki dzień, ciężki energetycznie, słuchajcie, tak? Zobaczymy, co chcą to powiedzieć, bo mamy takie pewne cierpienie, jakieś wątpliwości, dręczące pytania, słuchajcie, w tym dniu będą występowały. Ciężar emocjonalny, jak dla mnie, ciężar gdzieś tam psychiczny, słuchajcie, być może po prostu to jest jakieś wyolbrzymianie problemów, których nie ma. To tak dla niektórych, tak? Bo wiadomo, że jest to czytanie ogólne. Dobra, słuchajcie, zobaczymy sobie. Ok, odkładam, widzę. I tak, generalnie być może dostaniecie pewną bardzo ważną wiadomość w tym dniu, która może przynieść jakieś inne rozwiązanie sytuacji, w której teraz jesteście, tak? Czekajcie na to, bo tutaj mamy emocje przyblokowania w dziewiątce mieczy, natomiast ten list, ta wiadomość, jakaś nowina, jakiś ważny dokument może bardzo dużo zmienić, także gdzieś tutaj to przyblokowanie może mieć też wpływ na to, co oczekujecie, na ważną wiadomość, na ważny dokument, tak? Jakaś wymiana jest, słuchajcie, jakaś intencja, jakaś informacja bardzo, bardzo ważna, na którą czekacie, ona ma możliwość teraz w tym najbliższym czasie właśnie do Was zawitać i to może zmienić Waszą energię, natomiast jest to energia dnia, tak jak mówiłam, <clears throat> w zwątpieniu, w jakimś cierpieniu, w jakichś wątpliwościach, w zastanawianiu się, możecie odczuwać jakiś ból energetyczny, słuchajcie. Generalnie dla mnie to jest taki dzień, w którym po prostu siedzicie i analizujecie swoje dotychczasowe życie, ale oczekujecie na to, co przyniesie Wam los, dostaniecie bardzo ważną wiadomość, także patrzcie, moi drodzy, nawet na te najmniejsze rzeczy, które do Was w tym dniu przychodzą i wyciągajcie z tego jak najwięcej, to Wam pozwoli się odblokować. Moi drodzy, życzę Wam, byście potrafili ruszyć do przodu, mimo tego, że gdzieś ta energia Was będzie blokowała. Pamiętajcie, że rzeczy, które w tym dniu przyniosą Wam dobre wiadomości i inne wiadomości, pozwolą Wam ruszyć do przodu. O właśnie mój piesek. Życzę Wam samych cudowności. Pozdrawiam, Iris. Pa, pa.